Dzień dobry, witajcie moi drogie strzelce. Zapraszam Was, kochani, do czytania dla Was na lipiec. Jak się pokazuje ten miesiąc w ogólnych energiach dla osób spod znaku strzelca. Opowiem na początku ogólnie, ale później wyciągnę jeszcze dodatkowe karty z drugiej talii, to będą z tej talii i oddzielnie wtedy podzielę to na miłość, uczucia, relacje, związki, rodzinę, finanse i pracę. Może te karty, ta druga talia jeszcze nam dadzą jakieś dodatkowe informacje. A na koniec będzie przesłanie anielskie, przesłanie z jednej karty jako rada dla Was i wskazówka, w którą stronę kierować swoją uwagę, żeby było jak najlepiej. Dziękuję też wszystkim osobom wspierającym mój kanał. Zapraszam do dołączenia do mojego profilu na Patronite. Wszystkie informacje są w opisie pod filmem. Dziękuję za lajki, subskrypcje, komentarze. No i za Waszą obecność dziękuję. I zapraszam Was już do czytania. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, jak to z Wami rezonuje, jak czytanie odbieracie. Można do niego wrócić jak najbardziej z początkiem lipca. Wtedy może to będzie dla niektórych osób, jak nie teraz, to wtedy bardziej czytelne. No, miesiąc się zapowiada dla strzelca dosyć tak wyraźnie w kierunku zmiany, nowych możliwości. Dla wielu osób zmiany pracy, może nawet wyborów jakichś w tym zakresie, samodzielnego działania. Mamy tutaj z dużych arkan rydwan z zewnątrz, który nam właśnie podkreśla wdrażanie się w coś nowego, nowe cele, nowe priorytety. To jest pokazane z kartą kochanków. Może tu chodzić o relacje, ale może chodzić też w sytuacjach zawodowych o wybory i decyzje. Wasz punkt widzenia, tak samo nowości, które mogą Wam się podobać, w które możecie się chcieć angażować. Ale od początku. Jak Wy zaczynacie miesiąc? Zaczyna się w siódemce mieczy. W siódemce my jesteśmy sprytni, przedsiębiorczy. To są takie pozytywne aspekty tej karty. Staramy się wyplątać albo z jakiejś sytuacji, albo zrobić coś po cichu, może trochę nawet nagiąć fakty, żeby uzyskać jakąś korzyść, prawda? Więc w siódemce mieczy może być pokazane nawet kłamstwo, ale to jest właśnie kłamstwo w tym celu, że ja nie chcę konsekwencji czegoś ponosić. Siódemka mieczy też często oznacza jakieś kwestie prawne. Właśnie tutaj jest taka zbieżność, dlatego żebyście tą kartę rozumieli dobrze, to ja powiem tak. Ja szukam wytrychów, szukam możliwości i szukam ich, mogę szukać w dokumentach, w jakichś rozwiązaniach prawnych, mogę szukać możliwości, które pozwolą właśnie coś zrobić mi i na tym zyskać, tak? Siódemka mieczy często mi się kojarzy właśnie z sprytnym liskiem, który <laughs> no, stara się coś dla siebie uzyskać, jak najbardziej dla siebie, tak? Siódemka mieczy mówi też o robieniu czegoś po cichu, tak? Że to jest związane z rycerzem pentakli, który skupia się na pracy, który się angażuje w sprawy materialne, który jest lojalny. Oczywiście tutaj może być też pokazany koziorożec, panna albo byk, ale przede wszystkim pracowitość. Tutaj taka lojalność i codzienne wykonywanie obowiązków, które na siebie wzięłam lub wziąłem. I w siódemce mieczy mogę mieć tej pracy takiej na przykład umysłowej, która wymaga takiej konstruktywnej, takiej wymagającej dużej kreatywności na przykład. Mogę mieć tutaj takiej pracy dużo, albo mogę właśnie iść w tym kierunku, że tutaj szukam rozwiązań. No właśnie, ale też ponieważ na wyzwaniu jest rycerz mieczy, to nie jest to takie proste, tak jakby rycerz mieczy to jest inteligentny, błyskotliwy entuzjasta, <laughs> który wszystko, co wymyśli, natychmiast przekuwa w działanie. Dlatego może działać powierzchownie czasami, może zbyt dokładnie się czemuś nie przyglądać, prawda? Bo musi szybko wszystko załatwić, szybko, jak najwięcej, jak najszybciej, szybko wyciągać wnioski, szybko decydować i ta karta jest na wyzwaniu, czyli jakby nie ma tutaj takiej konstruktywności w tym myśleniu, a jest bardziej pokazana na wyzwaniu gwałtowność, powierzchowność właśnie. No i takie trochę wichrzycielstwo, można by nawet powiedzieć, tak? Więc na to akurat w takim sensie trzeba uważać. No i teraz już chyba bardziej pozytywne rzeczy. Chociaż ja nie wiem, czy ten początek pozytywny, czy negatywny, to ja <laughs> tego nie ocenimy teraz. To zobaczycie, jak się będzie działo z początkiem lipca.
Na podstawie, czyli jak wy działacie, to wy macie asa monet, który pokazuje dobre, bezpieczne perspektywy na przyszłość i głównie one związane są ze światem materialnym, ponieważ mamy denary i król mieczy, więc tutaj bardzo wielu strzelcom będzie pokazana nowa umowa, może aneks do umowy, tak? Bo as monet nie musi być koniecznie czymś zupełnie nowym, ale jest jakąś zmianą w organizacji na przykład pracy lub nowym miejscem, lub jakieś tutaj zmiany muszą być w asie, jakieś nowości zostają wprowadzane, które zmieniają sytuację. Że król mieczy jest finalizacją właśnie spraw formalnych, więc tutaj jak najbardziej takie sprawy związane z umowami, nowe umowy, ustalanie czegoś, definiowanie, te fakty, one mogą być tutaj pokazane. W waszych myślach giermek kielichów. To jest okazja, jakieś emocje, radość z czegoś, zaproszenie na przykład z kartą kapłanki na rozmowę kwalifikacyjną, jakieś spotkanie w karcie kapłanki, jakaś spółka może być pokazana. Kobieta może być też pokazana, przyjaciółka. No to już zależy, o czym tutaj będziemy mówić, ale tutaj w karcie kapłanki my się mierzymy z przeciwnościami, które chcemy połączyć, czyli dlatego na przykład możemy mieć spotkanie pokazane i rozmowę, bo tu jest kobieta jakaś z dystansem, troszeczkę na przykład pokazana dla nas, albo właśnie, że okazję wykorzystujemy, albo robimy też w kapłance coś w ukryciu, też tak może być. No i dalej połowa miesiąca w ukryciu, co by nam trochę pasowało nawet do tej siódemki mieczy z początkiem miesiąca. No a połowa miesiąca, widzicie znowu kolejne karty, które idą tym tropem, <laughs> że tak powiem tropem. As monet, czyli to, co było przed chwilą na podstawie jak wy działacie, czyli wyznaczacie sobie kierunek, może jakieś dodatkowe źródło dochodu może być pokazane. Tu jest jakaś nauka też w giermku monet, praktyka, nowa jakaś wiedza może być pokazana, ponieważ giermek monet to jest karta znowu z żywiołu ziemi, to jest energia związana z wiadomościami na przykład, albo początkami, które dotyczą spraw naszych zawodowych, materialnych i tutaj as też początek, prawda? Ja myślę, że ten właśnie giermek tutaj, jeden giermek monet, drugi giermek kielichów, to są jakieś wiadomości dla Was pokazane w kwestiach finansowych, które mogą powodować Waszą ekscytację właśnie, które mogą powodować jakąś nadmierną, może dlatego jest ten rycerz mieczy, taką brawurę może, albo że coś za szybko zrobimy, więc rycerz może by pokazywał wtedy na wyzwaniu, że najpierw pomyśl, a później zrób, a nie odwrotnie, że za szybko coś zrobisz, za szybko zareagujesz, a później trzeba będzie jakoś sobie z tym poradzić właśnie. Takie możemy rzeczy wziąć pod uwagę. Wasz punkt widzenia jest pokazany w karcie maga. Przecież mag to jest przekazywanie informacji. Tutaj może być pokazana osoba, czyli w takim wypadku najprawdopodobniej wy, no bo to jest wasz tutaj punkt widzenia, wasze czynniki wewnętrzne, które kierują tym postępowaniem. To jest odwaga, to jest pewność siebie, to jest takie przeświadczenie, że ja mam nieskończenie duże możliwości. To by było dobre, samodzielność bardzo duża. No oczywiście, jeżeli mag uzna, bo jest magiem, że czegoś nie umie, no to też to się stanie faktem. Dlatego w karcie maga trzeba być pewnym siebie, wiedzieć, że jesteś najlepszą osobą, jeżeli to dotyczy pracy na przykład lub nowych projektów zawodowych. Wiedzieć trzeba, że jesteś najlepszą osobą na to stanowisko, że jesteś jedynym kandydatem, który zasługuje na uwagę, że nikt nie zna się na takim temacie tak dobrze jak ty, że ty będziesz najskuteczniejszy lub najskuteczniejsza w tym działaniu. Tak trzeba być przeświadczonym, bo to widać po prostu. A mag jest taką osobą, która całą swoją postawą, mową ciała, spojrzeniem jest bardzo atrakcyjny dla innych osób i wszystko przemawia za nim. Więc dlatego też jakby napompować się trzeba tą energią karty maga, bo mag zdobywa wszystko, co chce zdobyć, no chyba że zwątpi w swoją skuteczność i stwierdzi, że gdzieś indziej jego miejsce, no to właśnie takie wątpliwości, jeżeli sobie będzie wbijał do głowy, to tak, to wiadomo, prawda? Z zewnątrz pokazany rydwan. I to jest karta z dużych arkan, którą mamy tu jako podstawową rydwan. Czyli z zewnątrz intensywne działanie, wdrażanie się do czegoś, czyli te osoby lub sytuacje wymagają od Was tego właśnie, żebyście podążyli za tym rydwanem. Ktoś tutaj od Was wymaga szybkiego reagowania, takiego zapału do pracy, umiejętności szybkiego wdrażania się w zmianę. Koordynacja jest potrzebna tutaj w karcie rydwanu bardzo duża. Może być też z zewnątrz pokazany jakiś wyjazd, tak?
To jest kartą kochanków. Jeżeli to by dotyczyło pracy, to jest w karcie kochanków wtedy wybór, nowy cel pokazany. Jeżeli by dotyczyło relacji, to jest bardzo duża intensywność w relacji pokazana. No i uczucia są pokazane, prawda? Życzliwość, miłość może być pokazana, może być tu pokazana jakaś relacja nowa, która bardzo napędza wasze życie, albo jeżeli ktoś ma relację, to też przychodzi tutaj jakiś czas takiego, taki moment, że otoczenie powoduje, że wszystko się dzieje bardzo szybko, mocno, intensywnie i trzeba tutaj wiedzieć, co jest najważniejsze. Nadzieje i obawy wasze to jest czwórka kielichów. No i w czwórce kielichów tak trochę chcę odpocząć, tak trochę mi się nie chce, ale jednocześnie to chcę podjąć jakieś działania, być może skorzystać z jakiejś okazji. Czyli nie mogę tutaj obawiać się, że w czwórce kielichów jest wypalenie na przykład zawodowe pokazane, prawda? Duża intensywność, która... Duża intensywność mówię, bo tu jest królowa buław jeszcze. A w czwórce kielichów mogę się obawiać, że coś mnie za mocno zmęczy, prawda? To tak w nadziejach i obawach mogę narzekać, że mam za spokojnie, a jak mam za spokojnie, będę narzekać, a jak mam więcej pracy, będę narzekać, że mam więcej pracy, więc tu jest taka trochę niechęć do czegokolwiek i takie wyczekiwanie bierne raczej. W czwórce kielichów pokazane to jest w obawach. No ale czwórka kielichów daje nam szansę, prawda? My tutaj musimy sami coś zrobić, żeby zmienić sytuację. No i koniec miesiąca, dwójka buław, czyli już ta decyzja, która tutaj otoczenie może chciało, potrzebuje, żebyście podjęli jakąś decyzję i taka decyzja jest tutaj podejmowana na koniec miesiąca w dwójce buław. I to jest już ruszam do przodu. A w dwójce buław ja mogę działać też w taki sposób, że ja sobie robię na przykład biznesplan lub w ogóle plan jakiś na działanie, że robię coś z kimś w dwie osoby, ale raczej podejmuję decyzję właśnie, no, która wiadomo, że będzie miała swoje konsekwencje. Że jak podejmę teraz tą decyzję, to za chwilę będę musiał lub musiała wprowadzić nowy element do swojej gry, do życia. Do tego jest pokazana karta siły, która mówi o przezwyciężaniu trudności, o odwadze. No, może też mówić o namiętności, tak, o cierpliwości w tym działaniu, bo tak jak w dwójce buław działamy, ale jeszcze to nie jest takie dokładnie w punkt, tylko jest takie przygotowawcze <laughs> działanie. Siła właśnie zaleca nam cierpliwość i żeby się za bardzo ze wszystkim nie spieszyć, tylko wszystko robić porządnie, <laughs> może tak bym powiedziała też. Jeżeli chodzi o miłość, relacje i związki, to tutaj druga talia pokazuje nam asa buław, to jest taka intensywny kontakt, natychmiast, zadziałanie już teraz, od razu, <laughs> szybko, tak? Od może jakiejś osoby, prawda? Nowe inicjatywy odważne od kogoś, czyli, ale do tego jest jeszcze pokazana ósemka mieczy, która pokazuje ograniczenia w myśleniu zwłaszcza, czyli schematy myślowe, które nam przeszkadzają, wprowadzają nam takie więzy, czyli takie łańcuchy, które sami sobie nakładamy na no, nogi czy ręce, czy wszystko jedno, prawda? Mamy przekonania, które sobie wbiliśmy do głowy, jeżeli chodzi o relacje. I teraz one nam trochę stanowią utrudnienie, tak? To ja nie wiem dlaczego. Natomiast as buław mówi, że jedną sobie dobiorę jeszcze. I co to jest? I to jest ta czwórka kielichów. Czyli widać tutaj, że jeżeli chcesz no, jakiejś zmiany albo większej intensywności w relacji, musisz sam lub sama coś zainicjować, tak? Bo inaczej się znudzisz. Musisz, no ale tak właśnie robisz, tak tutaj. Mhm. Więc nie warto jest tutaj czekać na coś, tylko warto jest samemu być aktywnym. No i teraz tak, jeżeli by patrzeć na ten rozkład ogólny, ten cały, no to można mieć jakieś plany właśnie, można mieć nowe miejsce pokazane może być i król mieczy może pokazywać takie logiczne myślenie, może też osobę z żywiołu powietrza pokazywać, to wtedy mężczyzna byłby, może też pokazywać takie twarde stąpanie po ziemi i kierowanie się logiką. Tutaj jest dużo nowego miejsca pokazanego, nowe inicjatywy, które są wywołane, powiedzmy, może i uczuciem, ale to jest tak sprecyzowane trochę, bardziej to przeważa, tak? Mamy do czegoś okazję, możemy może i gdzieś wyjechać, może coś takiego, ale w każdym razie ja uważam, że to jest bardzo w sumie fajny może być miesiąc dla strzelca w tym zakresie.
Dlatego, że też kończy się tą dwójką buław. Może ktoś tutaj wybierać, prawda? Jeżeli byśmy patrzyli na relacje między dwoma relacjami, albo bardzo mocno i aktywnie angażować się w działania związane z relacjami, tak? Mieć nowe pomysły. No to jeżeli bym musiała powiedzieć coś o relacjach, no to tak bym mniej więcej to mogła widzieć. Tutaj mogą być różne sprawy, nie tylko relacje. Połowa miesiąca może pokazywać relacje, coś na relacje, połowa na coś innego. Jeżeli chodzi o rodzinę, to macie pokazaną przemęczenie, brak skuteczności w jakichś działaniach i tu jest pokazana królowa denarów. To może być osoba w rodzinie spod znaku koziorożca, panny lub byka. Może być pokazana matka, może być pokazana w ogóle jakaś kobieta w rodzinie. I tutaj działania z tą kobietą pokazują się jako nieskuteczne, nie przynoszące efektu, przeciążające, przemęczające, prawda? Albo też no, wy jesteście pokazani w energii królowej denarów, czyli w rodzinie też może i byłoby tak, chociaż ja tutaj raczej widzę kogoś innego, <laughs> powiedziałabym, tak? Dziesiątka buław mówi o przytłoczeniu obowiązkami, może tu jest zamknięcie jakiejś relacji pokazane w rodzinie, albo tu jest pokazane przemęczenie sprawami, które dotyczą finansów na przykład, że jest bardzo dużo działań, które mogą poprawiać sytuację finansową, no bo jest ta królowa denarów, która pokazuje korzyść finansową albo większą stabilizację w rodzinie, bezpieczeństwo, taką energię, ale z kolei dziesiątka buław mówi, że to już jest jakby tutaj kres czegoś, może i poprawa, tak? W każdym razie z tą poprawą dużo działania. Finanse. Finanse dla strzelca, finanse, koło fortuny, o. Ohoho. Koło fortuny, no na finanse to bardzo fajne karty są pokazane, bo <laughs> jak mamy koło fortuny, to przychodzi do głowy, że no można nawet wygrać w gry losowe, prawda? W totolotka można wygrać w jakikolwiek sposób. No nagle te pieniądze mogą się pojawić w twoim życiu. Zmiana taka, może być okazja. Ja to widzę raczej jako podwyżkę, dużą podwyżkę finansową, albo polepszenie, albo wyjazd i spotkanie. Na to są przeznaczone pieniądze.
W każdym razie, bo w kole fortuny mamy dużo zmian, dużo ruchu, no i wszystko symbolizuje, co właśnie jest związane z ruchem kołowym, tak? Więc tutaj w finansach się musisz przygotować na wszystko, ale też właśnie bardzo mocno tutaj są pokazane wyjazdy, bo i koło, i czwórka, na przykład buław, mówi o jakimś spotkaniu, mówi o takim urlopie, zaprzestaniu działania na przykład na chwileczkę, żeby sobie odpocząć 2-3 dni w jakimś fajnym towarzystwie, więc możliwe, że na to tutaj przeznaczone są wasze pieniądze <laughs> na przykład, prawda? No w ogóle koło może pokazywać zmiany, może pokazywać fajne spotkania, tutaj czwórka buław, sukcesy pokazuje czwórka buław. Ja bym to widziała raczej tak, więc niespodziewanie jakieś pieniądze. No, mogą do Was przyjść jednak. Tak to widać. Nowe możliwości, które otwierają właśnie takie możliwości strzelcom. Praca? No. Jak coś wychodzi, to wychodzi i nie da się. Znowu jest na pracy as monet pokazany. As monet, czyli widzicie, że całe czytanie toczy się wokół tych samych kart. Chociaż tutaj jest pokazany dodatkowo wisielec, czyli mamy jakieś na przykład w pracy nowe wyzwania, nowe perspektywy, ale tak jakbyśmy zanim to zaczniemy, to mamy urlop na przykład, albo zanim się za to weźmiemy tak do końca jeszcze, no to wisielec mówi, że musimy to przełożyć albo przekładamy, bo nie wiem, czy musimy, przekładamy to na później, albo innej osobie pokażę, że ma nową pracę, tak już mówiąc krótko i wprost, no i na przykład zmienia tą pracę i jest jednocześnie na okresie wypowiedzenia, tak, w starej pracy, a tutaj już ma nową. Albo po prostu przed rozpoczęciem tych nowych rzeczy, które do niego przychodzą, do tego strzelca, to on sobie troszeczkę planuje chwilkę odpocząć, prawda? Więc przekłada trochę to na później. No, więc bardzo to może być ciekawie, prawda? No, bo czytanie jest raczej spójne. Bardzo to ciekawie jest pokazane. I jak już to wszystko wiecie, to teraz, uwaga, trzymajmy się rady. No każdy wiadomo wie dla siebie najlepiej, no ale rada może nam pomóc, jak będziemy może przez moment mieli jakieś wątpliwości. To zobaczmy, jaka rada na lipiec dla strzelca. Rada.
<laughs> Rada jest pod tytułem ślub, tak? Tylko że nie musimy to brać tak od razu bardzo wprost. To może być również metaforyczne. Najczęściej jest lekko metaforyczne. Ale uwaga, czytam Wam tą treść. Małżeństwo jest zjednoczeniem dwóch dusz połączonych miłością, wzajemnym szacunkiem i oddaniem. Świadczy o pragnieniu pogłębiania miłości z biegiem czasu. Ślub jest dowodem na silnie ugruntowaną wiarę w moc miłości. Tchnij życie w tę wiarę i miłość, najdroższy. No, jak to jest ładnie, <laughs> jak to jest ładnie tu opisane. Życzę Wam cudownego lipca. Zapraszam do czytań indywidualnych, do kontaktu przez mój adres e-mail, przez stronę, jak sobie życzycie. Wszystkiego najlepszego i do następnego razu. Dziękuję za dzisiaj.